Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już trzecim CubeCrafta. No i tak, dzisiaj ciśniemy, jak zawsze. Co by się przydało zrobić? Jest dzień, także no pada, także no, spać nie mogę. Tak, co się zmieniło może? No dorobiłem sobie dwa piece hutnicze i trochę w nich poprzypalałem, ponieważ znalazłem trochę żelaza, no właśnie, to już rzucę przy okazji. Jak widzicie, znalazłem troszkę żelaza, co mnie w sumie cieszy. No i tak, no dzisiaj, jak mogliście zauważyć, nagrywam sam. Będzie to dla mnie trudne, jak nie wiem, pierwszy raz nagrywam sam. No i co, no tak, no znalazłem trochę węgla, znaczy znalazłem, byłem tam i wykopałem. Trochę węgla, trochę żelaza. No i tak, naprawiłem sobie zbrojkę. Także mamy wszystko. Mieczyk, tarcza, chociaż no tego nie potrzebujemy na razie, tak szczerze mówiąc. Bo w sumie czym się teraz zajmiemy, nie wiem. Nie mam żadnych planów na ten odcinek. Myślałem, żeby może tutaj posiedzieć w domku trochę. Z drugiej strony pomyślałem też, że można by wyruszyć w jakąś podróż, żeby tutaj okolice zwiedzić, tak jak Oskar wiedział, więc chyba jednak to zrobimy. I się po prostu ubiorę i no wyruszymy. Chciałbym też bardzo przeprosić za to, że nie było odcinka na czas, czyli wczoraj, w piątek. Ja teraz to nagrywam na bieżąco dzisiaj. Czy na bieżąco dzisiaj, na bieżąco dzisiaj, czyli w sobotę. A odcinka nie było, ponieważ no, były walentynki. Wolałem je spędzić raczej z bliskimi. A akurat nie miałem trzeciego odcinka, bo na przykład w środę to... Znaczy tak, filmik, który wleciał w środę, przesłałem już bodajże w poniedziałek i po prostu była premiera natychmiastowa ustawiona. Czy nie natychmiastowa, zaplanowana premiera. No właśnie. A nie miałem trzeciego materiału na odcinek trzeci. Albo mi się wydaje, albo ktoś stoi pod moimi drzwiami i mnie podsłuchuje. Strasznie dziwnie się tak czuję. To jest naprawdę strasznie ciężkie i takie dziwne uczucie, jak się mówi do samego siebie. To jest naprawdę, no, nawet nie wiem, do czego to porównać. No, to jest nieporównywalne do niczego, po prostu jest dziwne. Czy dziwne? No, może nie dziwne, ale no nietypowe. Jak ktoś tego nie robi cały czas, to jednak jest to coś nowego dla kogoś, to wtedy na pewno jest dziwne. Dobra, tak, wyruszamy. Ja przede wszystkim coś zjem. Czy w wiosce się coś zmieniło? Nie pamiętam. Przede wszystkim jak robiłem próbę mikrofonu, to tutaj wybuchł creeper. Aha, pozamykałem wieśniaków. Nie wiem, czy wszystkich. Chwilę, tylko sobie przestawię, bo tutaj jest takie okienko, które mi pokazuje, czy się nagrywa, czy nie. I mi zasłaniało mapkę. No ale tak. Zamknąłem wieśniaków. Mówię, no nie pamiętam, czy wszystkich. Bo kilka dni nie grałem na serwerze. Raczej nie wszystkich, ale kilku zamknąłem. O, no tu jest jeden, jak widać. Tu jest drugi.
I trzeci jest bodajże tam. O, arbuzy sobie wezmę na drogę też, żeby mieć jakiekolwiek jedzenie. No i tak, jeszcze tylko powiem, że dzisiejszy odcinek będzie krótszy właśnie, ze względu na to, że gram sam. No i poza tym też troszkę nie mam czasu dzisiaj. Ponieważ za kilkanaście minut wychodzę z domu. O, to jest kolejny selik. No także no ten odcinek będzie krótszy. Tak, co ja bym chciał zrobić? Przede wszystkim chciałbym się wspiąć tutaj. W ogóle proszę całą okolicę zwiedzić. Co gdzie jest. Właśnie, o, dlatego, ponieważ tutaj mamy pole uprawne. To jest coś ciekawego, naprawdę. O. Tutaj arbuzik wyrośnie. Chyba arbuzik. Nie no, raczej arbuz. No jest to ciekawe. O, wow. Ciśniemy. Uuu. Dobra. No fajnie też się wybrałem, że akurat noc zapada. Już mi się do domu nie chce wracać. Także lecimy. No i co, no. Na razie jest tutaj ciekawie, ponieważ są właśnie, zobaczcie, takie małe plains, polany. Z jakimiś jaskiniami. I nagle łączą się z takimi pustynnymi górami. Fajnie to wygląda. O, wow. No, uuu, jak się widzi. No to wygląda pięknie. Aż leci screen na miniaturkę, tylko żeby wyżej wszedł. Nie wiem, czy to pójdzie na miniaturkę, ale po prostu wolę screena zrobić. No, ale jak już mówiłem, po prostu bardzo ładnie to wygląda. Jak się widzi te wszystkie góry na horyzoncie. Tak samo kolejny widok właśnie, który akurat tak na bieżąco komentuję. A zarazem jest to widok, który bardzo lubię. To są to góry z jakiegokolwiek biomu, na które jakby tak nachodzi piach z biomu pustynnego. Tak jak właśnie tutaj to widać. To jest coś pięknego. Dobra, może bym trochę zmienił kierunek, bo chciałem tak tutaj właśnie okolicę całą dookoła zwiedzić. No, tu mamy jakąś wodę. <gasps> Jaki zarąbisty kanion tam jest. Czy to jest kanion, czy to jest? Widzicie, nie? Tam u góry. Lecimy tam. Tak, coś czego ja przede wszystkim nie chciałbym dzisiaj zrobić, to umrzeć. Żeby nie musieć biegać po rzeczy znowu i robić cięć. No, o. Właśnie przez chwilę się jakoś... A, dobra, już wiem. Chciałem powiedzieć, że się potwory nie pojawiały, bo ich na mapce nie widzę. Ale mam wyłączone potwory na mapce. Dobra, lecimy. Jesteśmy coraz bliżej. Wolałbym też nie wpaść do tego. Wygląda na raczej głębokie. Dobra, czy ja tutaj jestem bezpieczny? No nie za bardzo. Dobra, jestem. Mieliście cięcie, ponieważ jakieś 4 minuty mi zajęło ogarnięcie, jak się włącza z powrotem potwory. Więc po prostu będziecie mieli cięcie, jak już tutaj wszedłem i jak się pojawiłem z powrotem.
Ja pierdzielę, ja jestem po prostu siebie dumny, nie? O, fuck, leci. Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? Jest tu kanion. Dosyć ciekawy. Ładny. Aha. Dobra, żebym ja też tu nie wpadł. A, skubany przeżył. Oh shit, oh shit. Żeby mi pleców nie zrobili, tego się najbardziej obawiam. Szkoda, że od tego odrzutu nie mam. O fuck. A nie, jest góra. Dobra, nie chcę się z nimi bić chwilę. Ja chcę tutaj zobaczyć tylko, co tutaj jest w tym kanionie. Przede wszystkim nie mogę o tym mówić Oskarowi, bo on tutaj przyjdzie i wszystko zabierze. Jest to miejscówka fajna. Przede wszystkim fajnie to wygląda na mapce i to naprawdę zarąbiście. Dobra, lecimy dalej. <gasps> Widzę wioskę. Uuu, duża. Aj, jeszcze w zarąbistym miejscu. Znaczy tak, ja mówiłem, że będziemy na początku przez kilka odcinków podróżować. Aż znajdziemy takie naprawdę idealne, zarąbiste miejsce, w którym się osiedlimy. O, tam widzę też ten świątynię. Ciekaw jestem, czy Oskar już tutaj był. Dobra, zanim polecimy do wioski i zwiedzimy tą świątynię. Czy ją widać na mapie? I na mapie nie widzę. No komplet. O nie, szkielet. Ale tak, mówiłem, że będziemy podróżować przez kilka odcinków, aż w końcu znajdziemy miejsce, w którym się osiedlimy. I dopiero teraz zamieszkamy na stałe. Wiem, że tak miało być, a tak nie jest. Uuu, jest w kurze. A tak nie jest, ale mam nadzieję, że tak będzie. Znaczy tak, no ten domek, co teraz sobie budujemy, co ja tam w tej wiosce się osiedlam, uuu, to też nie jest na stałe. Tylko jest to również domek na razie tymczasowy. Taki, żeby tylko po prostu rozpocząć grę i cokolwiek zrobić. Typu właśnie uzbierać surowce i tak dalej. Dobra, Oskara tu jeszcze nie było, co mnie naprawdę mocno zaskoczyło. Już zawsze mam dylemat, ponieważ bardzo często się obawiam tego, że jak będę chciał zniszczyć tą płytkę, to ją aktywuję. Uuu, 4 emeraldy. Bardzo ładnie. I co tutaj? I koks jabłko. Ładnie, ładnie. No ja się cieszę. A no tak, bo jeszcze jest to. No. No ta wioska mnie... Uuu, druga wioska. Kurde. Wiecie co? Nie wiem, czy nie będziemy robić przesiedlenia. Chwila, teraz tak. Gdzie jest brzeg? Tu jest brzeg. Czy tu muszę się wykopać? A, bo tu jest wyjście w ogóle. Oby mi nic nie zrobiło pleców, nie, ani żeby nic tu nie wpadło. Proszę, proszę, proszę. Dobra, wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Nic tu nie idzie, dobra. O, fuck, a jednak. <laughs> Się wystraszyłem, dobra, nieważne.
O, szkielety walczą między sobą, czy mi się wydawało? Wydawało mi się. Się wystraszyłem. Nie sprawdziłem pleców. Dobra, ale... Uuu, damn. Dobra, zaraz tam pójdziemy. Tylko dajcie mi sprawdzić tą wioskę tutaj na sawannie najpierw, ponieważ tu mieliśmy pójść. O, wow. Powiem wam, że najchętniej już bym się przeniósł tutaj. Bo ta wioska jest wyrąbiście wielka. W porównaniu do tej mojej na sawannie. To proszę was, no bez porównania. No bitch, please. Wow. To nie, jezioro z lawą. Myślałem, że tam u góry też będzie wioska. No i tu jest... No nie wiem. Właśnie chciałem wam pokazać palcem na mapie, co gdzie jest, nie? Nieważne. Ten kanion, który jest gdzieś tam. No i wygląda ciekawie. Tak, czy będziemy tutaj zabierać cokolwiek? No, uuu. Zabierać nic nie będziemy, ponieważ no, chcę się tu osiedlić, jak już wam mówiłem. Po prostu nie chcę stąd nic kraść. Wow! O, i w ogóle jezioro z lawą w kształcie serduszka. No, powiedzmy, że wioska. Tam jest kolejna wioska, widzicie to? Chwilę, niech się czai. O. No powiem wam, chyba zrobimy sobie przejście. Się... Nie wiem, co się robi. Przeprowadza. O właśnie, chyba się przeprowadzimy. No bo ta wioska jest dużo lepsza. Zobaczcie, jaka ona jest ogromna. No. W porównaniu do tej mojej, no to no bez porównania. Teraz idziemy tam. Co ja tam widzę? Jo! No, zapowiada się naprawdę ciekawie. Nie, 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 nie. Oj, to jest właśnie kanion. Zobaczcie to. Kanion, który... O, fuck! Co to było? Co to było? Co to było? Skąd, skąd? O, fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie. O, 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 o. Skąd, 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 skąd? Skubany, no. Nie, ja nawet nie chcę się bawić, bo to jest dla mnie ten natychmiastowy zgon. A co on tam robi? Skąd? Czy tu jest jakaś struktura, czy coś? Kurde, to jest fajna wysepka. A nie, dobra, to nie jest wysepka, ale no. Ale ta wioska jest na jakby wyspie. To już jest jak najbardziej ciekawe. I kaniony podwodne dwa na środku. Au. Dobra, pająki, nara. Ale tu nie wejdą przecież. <laughs> Co teraz? O fuck, przez górę. Nie, nie wejdę. O fuck. Haha. A to nie jeden. Wszedł gdzieś tam. O, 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 o. No chodź, chodź. Co mi zrobisz, co? Co mi zrobisz, co? <laughs> O, fuck. Dobra, coś mi prawie zrobił. Dobra, to.
O, wow. Fuck, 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 fuck. Jeju, się wystraszyłem znowu. Dobra, muszę być bardziej ostrożny, przede wszystkim się więcej rozglądać. Ta wioska, no gdyby nie ta krzywość, to by było zarobiste. No. Chwila, bo teraz te wieże są takie wysokie? Ja na przykład pierwszy raz widzę taką wieżę. Wow. O, wow. Przede wszystkim będę musiał tu wstawić drabinki. Jakby się tu osiedlał. No jest to zarąbiste. Jest to wręcz cudowne. No to chyba mamy nową metropolię. Na kolejne odcinki. O, ale tu będzie roboty, no dwie wioski. A, jeszcze tam jest ta u góry wioska. No to trzy wioski. To będzie roboty na pełno odcinków. I tam mamy świątynię. Lecimy do niej. Wziąłem mało jedzenia. Tego nie przemyślałem. O, o, o! Już chciałem skoczyć. Się rzucić. Dobra, nieźle. Ta wioska jest fajna, tylko czemu to pada to jeszcze? Aha, bo to już jest na tym, innym biomie, na rzece. Czy to jest? A, jest pszczoła. Co tutaj robi pszczoła? <gasps> Ej, nie, chciałem powiedzieć, czy jest przypadkiem ten pszczelarz, ale nie ma przecież chyba tego pszczelarza. Nie mam pojęcia, naprawdę. Znaczy, no pszczelarza nie ma, to jestem pewien, ale nie mam pojęcia, czemu tu była pszczoła na pustyni. Dobra, patrz, żeby tych dwóch nie zniszczyć. Dobra. Co tu mamy? Mogło być lepiej, ale nie jest źle. Tu już jak najbardziej. A, tutaj kompletnie zero. I kolejne zero. A, czyli ogólnie świątynia mocno średnia. Dobra, mam piasek, mam piasek. Wszystko jest piasek. Skąd ja mam tyle piasku? Aha, ze skrzynek, dobra, nieważne. Dobra. No i to, że tak blisko wioski jest świątynia, nie? To jest też coś. Ale teraz tak, spróbujemy przejść może tędy dookoła. O, chyba się będzie dało nawet. Ty, no terenik też w ogóle jaki piękny, ale trafił nam się kolejny taki naprawdę wyjątkowy seed. No zobaczcie chociażby to, nie? To mi się podoba. Otwór taki. Znaczy, nie wiem jak to się nazywa. Most naturalny? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Jakby się mylił, to można mnie poprawić. Bez problemu. Jak ktoś wie. Kolejny duży wąwóz i to jest nie, tam jest chyba. Nie wiem. No dwa kolejne wąwozy widzimy. Ja za niedługo będę kończyć, 14:10. Dobra, przepraszam, było małe cięcie. Już jestem z powrotem. Ktoś mnie woła, także no musiałem pomóc. Już jestem, ciśniemy dalej. O, już myślałem, że gdzieś wpadnę. Już tyle razy wpadłem w jakieś takie dziury, nie, czy cokolwiek. No, biom kwiecisty przede wszystkim. To mnie niesamowicie cieszy. Aż robię waypointa. Kwiaty. Bardzo dobrze.
Tylko czymś jedzenie, co akurat aż takie dobre nie jest. Aha, myślałem, że to będzie jakiś większy wąwóz. No, tak. Ale to wygląda ciekawie. Chwila, chwila, chwila. Tylko tam dojdę. Też jakaś jaskinia. Wow. No, jak tak górę na pół przykraja. Dobra, gdzie my zmierzyliśmy? Tam, do tej wioski. No to lecimy dalej. No to nic ciekawego na horyzoncie nie. O, delfin, chodź, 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 chodź mi pomożesz, chodź proszę. Trzy statek, ale... Później to pozwiedzamy. O wow. Tam jest mesa. Chwila, chwila, chwila. Chodź, delfin, chodź, chodź, chodź. Mamy mesę. Ja pierdzielę. To się nazywa 6. Bo się topię. Jeju, się wystraszyłem. To ja nawet tak pływam tak szybko. No jednak delfin, chodź. Gdzie on jest? Gdzie jest ten delfin? Tam gdzieś jest, dobra. Ale mamy mesę i wioskę jaką potężną na pustyni. Ja pierdzielę. No świat naprawdę wyjątkowy, nie? Zresztą oczko jest fajne, takie malutkie tutaj. Chodź, chodź, chodź. No chodź, delfin, chodź, chodź, chodź. Dobra, jest, dzięki. A, weź śmigaj ze mną. Ciśniem. Ty, no tak można naprawdę szybko podróżować. No patrzcie, jak ja sunę, nie? Ja pierdzielę. Czy to była ta wioska, którą my widzieliśmy, czy to nie ta? Ty, nie wiem. Nie, to była ta, dobra. Tutaj skręcamy, delfin, dawaj, dawaj, dawaj. I ciśnie ze mną, chłop, nie? Ja. Nie wiedziałem, że to jest aż tak dobre. Zobaczcie, jaką odległość my pokonaliśmy w jakim czasie. Dobra, bo ty już nie pływasz chyba. Dobra. Ja pierdzielę. No, czy wy to widzicie? Jedna, druga, trzecia wioska. Wow. Ja jestem pod niesamowitym wrażeniem, naprawdę. Jeszcze tu jest ciepły ocean. Chyba ciepły, tak, to jest ciepły, bo zimny jest chyba dużo ciemniejszy. Mamy ciepły i mesa, ja pierdzielę. O, tu widzę świątynię. Musiałem jej nie widzieć wcześniej. To jest naprawdę coś niesamowitego. Dobra, rozejrzyjmy się po tej wiosce. Przede wszystkim tak, coś co już mi się nie podoba w tej wiosce. Jestem pewien, że z tego powodu się w niej nie osiedlę. Strasznie krzywy teren. Wprawdzie dałoby się wyrównać, ale no chyba podziękuję, bo jest naprawdę wyjątkowo. O. Ale trzeba i tak przyznać, że jest tutaj ciekawie. Czy to jest coś czarnego na mapie takiego? Co to jest? Jest czarny coś na mapie? No bez kitu.
Tu. Aha. Tego się nie spodziewałem. Ej, ale mają strasznie mało upraw. No, w sumie na pustyni to się nie dziwię. No tam jest, no dobra, pocisnąłbym tam, ale no nie, no. Nie w tym odcinku, w następnym. Dobra, a teraz co robimy? No ja najchętniej bym się tu osiedlił, tu albo tu, ale chyba tutaj. No znaczy nie mamy też jakoś daleko do tego, no nie wiem, no teraz możemy wrócić. Mam nadzieję, że mój delfin gdzieś tutaj jest. A jak się będzie pływać z delfinami, to to będzie naprawdę chwilka. Z drugiej strony znaleźć tyle delfinów to też może nie być zbytnio łatwe. Dobra, gdzie jest delfin? Dawaj, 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 dawaj. Obawiam się tego, że on wrócił do siebie, tam gdzie był. Tam gdzie go znalazłem początkowo. To za fajne nie będzie. Nie widzę go. Ale widzę za to topielców. A pierdziel, no i będą teraz mnie atakować, tak? Są gdzieś tam? O, fuck, są, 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 są. O, shit, oh shit, oh shit. Jeden z nich na pewno będzie miał ten trójząb, dlatego wolę spierdzielać, jak nie wiem. Uciekaj, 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 uciekaj. Czy w ogóle wybrałem, że płynąć wpław przez środek? Co ja właśnie zrobiłem? Co to w ogóle był za głupi pomysł? Ja pierdzielę. I co to jest to błękitny na mapie tam? Tu nie ma. Aha, dobra, to jest strzałka z mapki, nieważne. Wszystko mi się pomieszało po prostu. Dobra, ja w sumie wrócę tylko do wioski i będę kończył. Dobra, no. Ja to nie wiem, no drogi chyba nie będę wam nagrywał, zwłaszcza, że już jak możecie to słyszeć, straciłem wenę do mówienia. Przestałem mówić. Także będę kończył. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego troszkę raczej dziwnego odcinka. Na pewno dla mnie będzie go się strasznie dziwnie oglądać, bo tak jak gadam z Oskarem czy coś i później to sobie przeglądam, to tak źle nie jest, jakbym gadał samemu. To jest tak, jakbym znowu myślał i mówił i chciał mówić o tym samym. Ale dobra, nieważne. Ja jeszcze raz wam dziękuję za obejrzenie. Życzę wam wszystkim oczywiście miłego dnia. Jeśli się spodobało, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę lub jeśli się nie podobało, łapki w dół, o napisaniu komentarza. No i oczywiście o subskrypcji, będzie mi niesamowicie miło. No i tak, proszę was też o jakieś komentarze właśnie typu, nie wiem, jak na przykład macie jakieś porady, co mógłbym zmienić, co mógłbym robić lepiej. Albo w ogóle jakbyście chcieli, nie wiem, żebym was pozdrowił na odcinku. No cokolwiek, możecie pisać. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się ciepło i cześć.